Nie ufaj takim gościom, ale nie musisz od razu do niego otwierać ognia. Dobra, no, jesteśmy obok siebie. Jestem za prawej. No, widzisz mnie.
Dobra.
E, ten chwilę.
Ktoś tu chodzi. Na lewo.
E, skawy. Wszystko to są skawy. Mamy dziesiątą minutę. Nie słychać strzału.
Ja zamykam drzwi.
Szybkie obracanie postaci też e, mówi o tym, gdzie... No, już hałas robisz wtedy.
Na prawo patrzę. Jestem z prawej strony twojej.
Dobra, dobra. U góry nad nami biegają. Albo na podejście hałasują. Dobra, chodź za mną. Jakie mamy wyjście? Office window.
Albo gate trójka. Patrzę plecy.
Chodź szybko, chodź szybko.
Jestem cały czas za tobą.
Ziomek po lewej, ignorujemy go. Skaw, nie strzelaj.
Okej.
Skaw.
Dobra.
Dobra, spróbujcie pokazać pewną miejscówkę.
siedem minut mamy.
Spokojnie. W czwartej minucie zaczniemy się lutować. Player.
Nie żyję.
Dobra robota, to był chyba player. A przynajmniej wyglądał jak player.
Muszę załadować, kurwa.
Przeładuj.
Zamykam drzwi. Tu są jeszcze otwarte.
Dobra.
A tych się chyba nie da zamknąć. Nie, da się. Da się, da się, da się. Czekaj.
Trzeba to szybko robić. Dobra, e, mogę go lutować?
Ta, lutuj, lutuj, no. Ja jestem wcelowany na te drzwi za tobą.
Ziomek miał Pilgrima, to jest całkiem fajne. Eee, tylko kurwa trochę zjebałem. Dobra, jeszcze raz. Ogarniam lut, ogarniam lut, ogarniam lut. Eee, chowam tak, biorę tak. U, miał walleta, fajnie. Dobra, kamizelkę możesz wziąć, całkiem okej jest. Jeżeli chcesz spakować ją.
Dobra.
To ziomka tu lutował.
Nie ma kamizelki.
E, ja wyrzuciłem dalej, do przodu.
Dobra.
Tutaj. Jest nad nim dosłownie. Tak, widzisz, widzę zaraz.
Ale mam tą ciężką kamizelkę.
Tak? Nie widzę jej. Na tobie. Dobra, lecimy dalej.
Jeszcze jeden magazynek mam oprócz tego załadowanego.
O nie. Dobra, e, ważna informacja.
pięć minut.
W tych e, kurtkach zazwyczaj są klucze, a klucze mają, no, czasami dużo kosztują.
Okej.
Warto przeszukiwać te kurtki tutaj. pięć minut. E, teraz biegnij. Gotowy? Pokażę ci coś. Biegnij za mną szybko.
Z tego miejsca bardzo mało osób po prostu się spogląda na to, nie? I tutaj jako tako masz dostęp do całej mapy, wszystko co nie jest w ofisach.
To nie wie.
A do ofisu na upartego też masz dostęp. Ziomek jest u góry, właśnie zeskoczył na górę.
No widzę, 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 widzę. Czekamy?
Nie. Dobra, wbieg, jebany.
Będzie kampił tam.
No i kurwa. No i kurwa skoczyłem.
Nie, oj, oj.
Dobra. Zaraz się opatrzę, spokojnie. Czy zaskoczyłeś?
O. Nie, dobra, jestem. Górą cały czas iść?
Yy... Możesz iść górą.
I tak jak ten ziomek skoczyć?
To już... Jak uważasz?
Dobra.
Byłem... Trochę zjebałem. Ja prawdopodobnie powinienem się ekstraktować.
Jestem.
Dobra. Podejdziemy do niego. Zobaczymy, czy się będzie kampił.
Wcelowany jestem. Na pewno będzie kampił. Trzy minuty.
Granatów niestety nie mam.
Nie otworzył drzwi. Pewnie jest na lewo od razu. Albo zamknął drzwi. Czekaj, nie otwieraj jeszcze drzwi. Otworzyć?
Ja otworzę. Pusto, nie ma. Dobra, trzy minuty. E, jak krwawię? Wiesz co? E, mam pomysł. Biegnij do ofisów.
Na samą górę?
Tak, weź tego pielgrima, pielgrima. Nie na samą górę, ale tam na schody. Szybko, załóż tego pielgrima, tego niebieski plecak. Tylko wyrzuć ten mały swój.
Czemu? No dobra. Moment.
Masz minutę na lutowanie. Biegnij tam na schody i te skawy mogą mieć jakieś przydatne przedmioty.
A już nie ma nikogo?
Dwa, druga minuta, wątpię, żeby ktoś był. Po prostu pilnuj tego timera. I ja kończę, bo mój dziadek niestety dostaje kurwa spazmu z powodu tego, że gadam w nocy.
Dobra, spoko.
No. <clears throat> Pamiętaj o tej miejscówce, której ci pokazałem, bo to fajne rzeczy są.
Okej. Nie no, przydatne informacje mi wydaje, serio, dzięki.
Spoko, spoko. Factory to jest naprawdę coś, na czym można łatwo zarobić.